Włoscy politycy wiedzą, że wejście w konflikt z katolickim klerem może być dla nich groźne. Jednak nie bacząc na to, premier Włoch właśnie się na taki spór naraża, przedłużając wbrew oczekiwaniom biskupów zamknięcie kościołów z powodu epidemii koronawirusa. To dyktatura, grzmiał w nagraniu wideo biskup z włoskiego miasta w regionie Marche, występując na tle świętych obrazów. Biskup wyraził gniew wobec decyzji premiera o bezterminowym przedłużeniu zakazu odbywania obrzędów religijnych z wyjątkiem pogrzebów, w których może uczestniczyć maksimum piętnastu krewnych. Mam wrażenie, że wiara została uznana wyłącznie za sprawę osobistą. Pójście na mszę jest zakazane tak samo jak kolacja z przyjaciółmi, powiedział ksiądz z małego miasteczka w Lombardii na północy Włoch. Trudno byłoby zarzucić premierowi, że jest wrogiem religii. Wykładał prawa na jednym z katolickich uniwersytetów w Rzymie i nie tai swojej pobożności. Podczas jednego z pierwszych występów w telewizji w roli premiera, kiedy większość Włochów nie miała pojęcia, ujawnił, że w kieszeni zawsze nosi obrazek z ojcem Pio, bardzo czczonym przez włoskich katolików. Konflikt z Kościołem nie jest nikomu w tym momencie potrzebny, a szczególnie jednemu z najbardziej dotkniętych pandemią państw na ziemi. Czy Kościół ma rację w takim momencie sprzeciwiając się rządowi? Zostaw swoją opinię w komentarzu i zobacz wyświetlany film, a dowiesz się, jak jeden z kościołów został przerobiony na meczet.